Jak minęła doba pod względem bezpieczeństwa?
Pod względem bezpieczeństwa doba minęła bardzo spokojnie, także nie odnotowaliśmy wielu zdarzeń.
Jak sędziowanie?
Dobrze.
Michał, żartowałem.
Jakby pogoda dopisała, to by bardzo dobrze było. Żadnych złamań regulaminu nie było, wszystko się odbywało okej.
Szybsze takie, żeby zdążyć jeszcze.
Daniel, mamy czas! <laughs> 23:50, ruszaj!
Oni również wystartowali w ostatnie okrążenie. Macie jeszcze jedno okrążenie, brawo. 6, 5, 4, 3, 2, 1, koniec! 24 godziny w Rawiczu przeżyliście. Jesteście wspaniali. Rawicz was kocha wszystkich za to, że...
Ile razy udało wam się pokonać planty?
Mini 15.
A jaki wynik drużyny?
Wynik drużyny 10, znaczy obecnie teraz to się walka o 10. miejsce jeszcze. Ale
Powiedzcie nam jeszcze, jak oceniacie organizację, jak się biegało w tym roku?
biegało się fantastycznie, pogoda dopisała, bo w latach wcześniejszych różnie to bywało naprawdę. Ale w tym roku, no mimo tego, że miał padać weekend, było naprawdę fantastycznie. I no, pod względem organizacyjnym jak zawsze było super.
Nie ma narzekać po prostu.
Jesteśmy stąd, jesteśmy z Rawicza, musieliśmy po prostu pobiec, bo to jest nasze miasto, nasze planty, do których zaczęliśmy biegać na tych plantach i mamy do nich sentyment, no i po prostu no musieliśmy tu być.
Pędzące warchlaki. Kończą wyścig, brawa dla nich. Fantastycznie. Euforia biegacza już jest z nami tutaj. Dwa zespoły z Koszalina, TKKF Koszalin 1 i 2.
Panie Tomku, pan tak przez 24 godziny nawijał?
No oczywiście taki nasz tu obowiązek, że przez te 24 godziny, no może troszkę więcej, bo no my już te zmagania festiwalowe, takie zapinanie na ostatni moment zaczynaliśmy już w czwartek, no piątek, sobota rano, no i jest niedziela, godzina 17, jak dobrze widzę, 30 prawie, no 20 przesadziliśmy. No i tutaj wspólnie z koordynatorami cały czas próbowaliśmy to wszystko zgrać, tak żeby nic się nie wydarzyło, przede wszystkim zapewnić bezpieczeństwo. No i dobrą zabawę też dla biegaczy, wiadomo, że musimy tego pilnować.
Jeszcze macie siły tańczyć?
Oczywiście, że mamy!
No to teraz co to za ekipa się bawi?
Bo my się pomyliliśmy.
Pędzące warchlaki i biegi WLKP.
Dobra, to teraz każdy może po kolei swoje imię.
Basia!
Cześć, jestem Wojtek, nie biegam od wczoraj, nie?
Monika. Katarzyna.
Przemek.
Daga.
Marcin.
Patryk albo Doman, może być Doman.
I Mietek idzie w górę ostrożnie, nie uszkodźcie Mietka, bo niechęci się nie będzie chciał biegać. Przypomnę. Dziura kończy Rawicki Festiwal. 24 godziny, OSP Rawag Rawicz. Oni zakończyli i bijemy sobie brawo. Brawa dla wszystkich.
Wszystko się udało?
No wszystko się udało, łącznie z pogodą, dlatego że mimo, że była trochę w nocy chłodno i niektórzy tutaj marzli bardzo, ale myślę, że też gdyby było za gorąco, to do biegania nie jest to najlepsza temperatura, więc uważam, że wszystko jest ok.
Wszystko się udało, ewidentnie, bo rozmawialiśmy z zawodnikami, organizacyjnie sukces. To nie ulega żadnej wątpliwości, ale o frekwencję chciałem zapytać mieszkańców, panowie, bo wczoraj na rozpoczęciu, delikatnie mówiąc średnio, dzisiaj chyba też. Jak przyciągnąć mieszkańców na festiwal? Bo to jest chyba teraz zasadnicza kwestia.
Festiwal jest wydarzeniem, myślę, że ważnym dla sportowców. Sam w sobie, jeśli chodzi o bieg 24-godzinny, jest trudny do oglądania, to wszyscy dobrze wiemy.
Ja sądzę, że jednak mamy rawiczan bardzo wielu zaangażowanych, jeżeli chodzi już o dyscypliny, właśnie w różnych dyscyplinach, prawda?
Biegających, nie?
Mamy rekordy z tego, co już wiemy, frekwencji na basenie, w otwartej sztafecie biegowej, również wielu rawiczan.
W Nordic Walkingu.
Tak, panie, głównie panie tutaj dopisały w Nordic Walkingu. Wiele młodzieży, czy też na Orliku, czy na innych arenach. Naprawdę w tym roku chociażby też bardzo duże zainteresowanie w koszykówce, dużo mieliśmy zespołów, więc tych rawiczan jest czynnie bardzo dużo.
Bardziej ich zaangażować do uczestnictwa niż do oglądania.
No myślę, że tak, że to tutaj jest taka droga, ażeby w tym kierunku, bo jest to święto sportu, jeżeli chodzi.
Wiceburmistrz dał w tym roku przykład, w ubiegłym roku była runda wokół plantu.
Tak, byłem na plantach, również biegałem.
I jak?
Super, wrażenia świetne, choć przyznam, że w roku poprzednim byłem lepiej przygotowany. W tym roku jakoś nie było czasu, żeby się przygotować, ale jest mocne postanowienie poprawy i w przyszłym roku na pewno liczba pętli będzie tak większa.
Czas będzie lepszy.
Myślę, że aż nie będzie tyle pracy w urzędzie i będzie można się przygotować.
Czyli będzie drużyna z urzędu w przyszłym roku.
No nie wiemy, to nie chcemy takiej deklaracji składać.
Nie wiemy. Mam nadzieję, że burmistrz po prostu mniej zadań będzie mi przydzielał i będę mógł się przygotować sportowo do festiwalu.
Idziemy spać, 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 tak, tak, zamkniemy oczy, tak. Pójdziemy spać, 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 tak, tak, i myślimy tak.
To dziękujemy, może nie zmieściły się wszystkie i gorące brawa.
Pokazać!
Gorące brawa!
Jeszcze raz gorące brawa.
A to widać, że to streetball, tak? Bo w tym momencie...
Sali 500 plus złotych.
Cóż to oznacza?
Kolejna dyscyplina to siatkówka plażowa.
Mili Państwo, siatkówka jak zawsze świetnie wypadła. 26 drużyn dwójek siatkarskich. Proszę Państwa, wielkie brawa dla tej wspaniałej szóstki, bo to są naprawdę bardzo, bardzo profesjonalni faceci w tej dyscyplinie. A ja już tylko na koniec chciałbym bardzo podziękować i prosiłbym o pokazanie się ludziom, którzy mi szalenie pomogli.